Przed dzieckiem, po dziecku i w końcu jak stuknęło 25, kurwa, to sam podjąłem decyzję, że lepiej nie będzie opaski. <laughs> I ona mówi, tylko nie mów, że to zrobiłeś dla mnie, bo ci nie uwierzę. No i wtedy dlatego ją kocham, bo się ona i takiej nie oszuka mnie.
Można tutaj.
No właśnie, kurwa. Słuchaj, no też poczułem, kurwa, grałem te ostatnie na tych orlikach.
Weź Ferguson, kurwa, odpierdala maniany.
To też poczułem, jak te małolaty, kurwa. Jak już go nie utrafię od razu przy pierwszym dobrym tym, no to niestety, to już potem nie dogonię, kurwa, goni trzy susy i wiesz.
Ferguson. Ale Ferguson to...
Znaczy ja bym chciał, gdybym ja się nie bał, kurwa, że bez stabilizatora mi pęknie to, kurwa, kolano.
No widzisz, jednym kurwa kolana, drugim plecy.
Ale ty, ja 7 lat grałem z kontuzją, tak?
Ja po rehabilitacji.
Czyli zakładałem stabilizator, ten co ma Kaśka i było okej.
No, i halux mi urósł i już nie.
Ale teraz jak nie mam stabilizatora i kurwa i miałbym biegać, a nawet
No.
Co ma dobrego?
nie wiesz. Co?
Ma coś dobrego?
Mam, bo sobie kupiłem na wyjazd wszystko.
<laughs> Tutaj spróbować.
Mam wszystko. No w niedzielę o 4:40 ruszamy. A Paweł mówi, kurwa, ale jak będziemy się zmieniać w czasie? Ja mówię, mordo, mogę jechać. Kocham cię, bo kurwa, a jak? Kurwa. Dlatego jedziemy wcześniej, żeby nie stać w tych korkach. I tak za tym, kurwa, Stargardem Gdańskim i tak już się zacznie potem, wiesz.
No wiadomo. Którędy jedziecie siódemką normalnie?
No teraz to wiesz, to się zapierdala tą siódemką, więc dlatego jedziemy raniutko. Potem w Stargardzie przystanek na Maka, bo tam jest ten taki ostatni, wiesz, jest trasy od razu, że zjeżdżasz i wtedy cierpliwości. No bo będziesz jechał tuż.
I na co wy czekacie?
No właśnie, gramy, kurwa, piątek jest.
Co wy kurwa?
Ty, Ferguson, dawaj, gramy!
Weź gwizdnij Andrzej, kurwa, jednego drugiego, bo...
Dawajcie, dawajcie, tak, bo już nie ma na co czekać. Już nie wspomnę, to zegarek.
To?
Daj mu, kurwa, kartkę.
To nie zapachniało?
Dlaczego ty, Paweł, nie wszedłeś na pierwszy ten?
No chciał zacząć, to mu dałem zacząć.
Nie mów tak trenerowi, tylko powiedz, że no.
On też chciał, to mu dałem, no. A co to? Od czego to? A, od kamery.
Jeden już.
Klapy.
To kopyto tam chowa.
To ile gramy? 2 razy 30.
Klamota tam schował.
2 razy 30, tak.
Tam po tym steropianem pewnie kurwa setka leży, albo 200.
Nie, no ty normalnie zaczynasz z nogi, tak jak jest na meczach, czyli tak jakbyś miał...
Ale później z akcji.
No to jak chcesz przecież. Ty z akcji to co możesz, to chcesz.
Może być diagonalna.
Jeszcze raz.
Nie, no nie za akcję.
Z akcji nie!
Z akcji nie! Nie, nie.
Tak, ale...
Słuchaj, z akcji nikt ci nie może nikt nic zarzucić, bo to jest z akcji.
Brawo.
Więc ty sobie możesz rzucić, przejść całe boisko tylko piątkę. Tak jest. I tylko tym się różni u nas, że u nas piątką zaczynamy ręką, a tam nogą.
Proszę? No. Siedzę w domu.
Nie ma za co.
Ty skąd jeździsz? Skąd ci bardziej pasuje? Do Otwocka?
Zachowaj. Znaczy, gdziekolwiek, tylko może Jak jedziemy? Samochodami mam tam dojechać czy co?
Krzysiek cię zabierze, dobra?
Idziemy?
No. Ej, panowie! Gdzie jest ostatni?
Ja to mogę.
No gdzie jest ostatni?
Panowie, gdzie był ostatni?
Jak wpuściłeś na obronę tych, co lubią <laughs> grać z przodu.
Ale to powinien w ogóle.
Nie, no ale Piotrek miał być ostatni, no. Poszedł do przodu.
Ja to powinien dać w środku może. Bo on kurwa dobrze rozgrywał.
Ale tak, ale wiesz co? Piotrek miał zostawać. Piotrek został tu, prędzej wrócił jako i...
Nonchalant.
Piotrek, kurwa, widzisz.
Piotrek, zostawaj na tym tyle.
Piotrek, bo kurwa wrócisz kurwa ze zgrupowania.
Ja wiem, że ci się chce wychodzić. Ale to jest właśnie, ale to był klasyczny przykład tego, co się dzieje, jak się traci piłkę jednym podaniem. Ja nie mówię, że to jest twoja wina!
Widzisz, jak ja bym był, to by było na mnie.
Nie, nie, ja nie mówię,
Dlatego mówię wejść.
Piotrek, degradacja jest i już, no.
Piotrek, ja nie mówię absolutnie, że to jest twoja wina. Mi chodzi o to, że to był książkowy przykład.
Przewidywam tylko na boisku. <laughs>
O.
Dlaczego bez sensu?
Nie, to nie jest bez sensu.
Ale kurwa mamy. Saszka z siebie zapierdoli.
Jeszcze jeden!
No i teraz drugą stronę powinien zagrać.
Tak, ale właśnie Dominik powinien tu wrócić i od razu go kryć.
Ale tamten to miał na strzał.
Nie. Paweł, pokażesz mu, jak można grać normalnie z tyłu.
Zaprezentuj to, Paweł.
Nie, no tak.
No.
Ostatni.
No i to też nie...
Słuchaj, no ja nie będę miał siły
No to zostaw
Za każdym razem
wyjść do przodu.
czemu?
też nie jest dobre, żeby tak cofać.
To, że każdy w obronie musi kryć swojego. Jak my będziemy przekazywać, żebym ja zawsze był ostatni, jest bez sensu.
Piotrek, nie ma już tematu.
Na zakładkę.
Piotrek, skończyliśmy, gramy dalej.
Ale poczekaj, nie, no bo jemu chodzi o troszeczkę inny aspekt. Jemu nie chodzi o to, że on ma grać z tyłu, tylko o to, że ma grać ostatniego, czyli że ma zawsze zostawać.
No.
Bo jemu chodzi o przekazywanie sobie zawodników. Jeżeli tak będzie,
Brawo, dobrze.
Dobrze, dobrze.
że ktoś inny na przykład będzie krył takiego ich obrzyniarza, to czemu za każdym razem Piotrek ma...
I on wychodzi po piłkę napastnik, ja jestem od razu uziemiony. Nie mam czasu na przekazywanie zawodnikom.
Nie wiem, no wiesz, on trochę tam, wiesz, tak jak się mówi na tych boiskach, to trochę z tym jest racja, tak?
Tak, ale Andrzej, widziałeś w tej akcji, to był klasyczny błąd. Piotrek zostawił i...
Ja wiem, że to był klasyczny błąd i to nawet nie jego błąd, tylko po prostu błąd tego, że drużyna jest źle ustawiona.
No. Tak, tak.
Jemu chodzi o to, że zobacz, jeżeli on ma swojego zawodnika, a jego zawodnik schodzi dotąd, to on musi z nim wychodzić, a nie on się cofać, że on, bo on jest ostatni.
Ja wiem, wiem. Ale i teraz się cofa, bo nie już.
Grzesiek, mi chodzi o to, że teoria teorią, a może być tak, że cała ich drużyna będzie się przemieszczać w nasze pole karne i cała drużyna będzie wracać.
Ja wiem, nie.
Więc nic wtedy i tak nie da jeden obrońca, bo też będą musieli wtedy oni wszyscy wracać i wszyscy wychodzić, no.
Ale odpuścił, kurde. W ogóle to powinien z jeden zostawać z przodu najwyżej a resztą całą drużyną wracać, kurwa.
No ale to wtedy ten, który musiałby zostawać obrzyniarzem, ja tylko Pawła tak widzę.
Nie no.
<laughs> Który przyjmuje piłkę, nie daje się, wiesz, jakby zabrać, zastawi, odda na bok na wbiegających, nie?
Kamil, ale ja cały czas mówię, my mamy czterema atakować i czterema cofać. Atakujemy i cofamy, atakujemy i cofamy czterema.
Naprawdę, bo na turniejach to właśnie jest to, czego my nie gramy w szóstkach, rozumiesz?
No.
Dobra.
Zobaczysz, jak tam będziemy, tam będzie czterech albo pięciu atakowało. I w pewnym momencie będzie bramka pusta.
Japa. A jak my wygramy ten turniej, to powiedzcie mi szczerze, co wy z tego kurwa będziecie mieli?
Pojedziemy sobie do Wrocławia, rozumiesz, tam trzeba wygrać.
A tam trzeba wygrać, żeby pojechać do Włoch, a ja już jak dostanę się do Włoch, to ja już będę wiedział, co mam dalej robić.
Do Włoch jedziemy?
Nie bój się, kurwa.
Kurwa, dobra.
Gdzie Italiano?
Podwiewa mi tutaj takim...
Parmigiano Rodiano.
A chyba tą murawę.
Pan Leszek ma na imię Leszek.
Taka sytuacja. Krzysiek wychodzi, stoi tu. Bramkarz ma piłkę. Wiesz, co bramkarz robi? Tak było na turnieju. Pierdolną dwie czy trzy bramki na moich oczach. Zapierdolił taką lagę. Jedną bramka wpadła. Zapierdolił za chwilę drugą bramkę wpadła.
O tak jak ten teraz, załóżmy, tak?
Tak, tak.
Stopą.
I przelobował wszystko, rozumiesz?
Nie no, to...
Wiesz, też na turniejach dobrze wykorzystywać bramkarza.
Tyle, że powiem ci, że będzie, jak będzie jakiś fiutek sędzia, to wiesz co powie?
Jak się chce wyżej podejść.
Jak będziesz zagrywał do bramkarza? Gra pasywna.
Tak, że jest niesportowa gra, tak, gra pasywna.
No, no.
A szczególnie, że się gra 10 minut i on ci wtedy może wszystko powiedzieć, jakiekolwiek twoje zagranie.
Tak.
Pamiętasz Verrattiego, co kiedyś zrobił na meczu w tym PSG? To tak podał, a przecież nikt go nie atakował. I w tym momencie bramkarz ją, wiesz, mógł chwycić niby przepisowo, bo była z główki podana, nie stopą, a w tym momencie sędzia podleciał i żółtą kartkę Verrattiemu, kurwa, za niesportowe zachowanie, ponieważ nie był atakowany. Tak samo w szóstkach teraz, ja musiałem jedynie, co Michotni mogę zarzucić teraz, czyli jak się ten przepis zmienił wreszcie, że to ich zagrywanie, wiesz, że on podaje zawodnikowi, rzuca mu na głowę, a ten mu ją oddaje tylko po to, żeby on złapał i stawia ją sobie.
No wiem, no.
Japa, zakład, że się Michotni nie postawi.
No przecież już im powiedziałem, już na tym sezonie już Darek był zły, kurwa, mówi, ja, ale co, ale jak?
No ale to co, jaki przepis się zmienił?
Ale bo to się chodzi o to, że wreszcie mamy wpisane też i u nas, i w PZPN i tak dalej, o tej niesportowej grze.
No.
I on był zawsze, tylko teraz w tym momencie
To jest niesportowa gra, co podawanie do tego bramkarza, tak jak Michotnia gra, czy co?
tak, bo obrońca, który mu oddaje z główki, nie jest atakowany. Natomiast jeżeli będzie doskakiwał ktoś do niego, bo on na przykład wieżę będzie wrzucał, rozumiesz?
No ale to przecież jest...
Czyli będzie od niego te z półtora metra, no to wtedy się uznaje, że no atakujący próbuje mu zabrać piłkę i on się ratując nie robi błędu, no bo podaje z główki, z klaty, tak, lub bardziej.
Dobrze, super.
Czyli nie podaje stopą lub goleniem, o to jest tak, czyli nie podaje stopą lub goleniem.
Super. Wreszcie akcja, kurwa.
Ale wtedy, kiedy jest atakowana, jeżeli wszyscy zawodnicy stoją po drugiej stronie boiska, po połowie, bo wiedzą, że bramkarz, nie wie, będzie wyrzucał, no to jeżeli bramkarz
Ile, Paweł? 10 minut czekaliśmy na tą akcję.
Ale wiesz, no z drugiej strony...
wyrzuca tylko po to, żeby za chwilę do niego wróciła i mimo, że se rzuci pod nogi, że niby wiesz, nie robi na czas, to i tak to jest uznane w ten sposób.
Ale jeżeli drużyna ma...
I to nie jest karany wtedy bramkarz, tylko podający. O to w tym chodzi.
Ale słuchaj, jeśli drużyna ma zajebistego...
Bo my zawsze żeśmy do Darka krzyczeli, nie?
No.
Że tak nie rób, tak nie rób i jemu się próbowało jakieś. Absolutnie. To obrońca jest wtedy dostaje karę.
Ale jeżeli drużyna ma zajebistego rozgrywającego bramkarza, to czemu nie można z tego korzystać?
No jeszcze raz ci tłumaczę.
Aj, dobrze, dobrze.
Patrz, bramkarz, załóżmy, tak jak Darek teraz, załóżmy, bierze teraz patrz piłkę.
Dobrze, dobrze.
U niego się ustawia tu przy polu karnym I od razu centralnie on mu ją odbija. Zawodnicy, zobacz, niebiescy nie są zainteresowani wcale atakowaniem jego. On nie ma prawa wtedy mu podawać, jeżeli bramkarz ją złapie. Czyli to jest jakby dwóch ich musi myśleć nad tym, co robi. Jeżeli od razu do niego doskoczy jeden, no to nie ma problemu, to on może mu oddać. Wszystkim, tylko nie stopą i goleniem, tak? I bramkarz może ją złapać i znowu zacząć akcję od początku. Ale jeżeli drużyna się wycofuje i czeka na zaczęcie gry bramkarza, przede wszystkim na dużych boiskach, tak? Jakaś taka sytuacja, no to jeżeli nie jest atakowany obrońca i wycofuje piłkę do tyłu, to jest wtedy kara.
No. Może róbcie jakieś zmiany.
I wtedy najczęściej jest pierwsze jest...
Wasyl, krzyknij jeden z przodu i zmiany rób.
Żeby nie mógł się jakby, żeby nie mógł się asekurować tym, że później od głowy będzie mógł złapać, tak?
Tak, dokładnie. Czy od klaty mu podaje. Wtedy bramkarz też musi być jeszcze czujny i wtedy na przykład on też ją przyjąć na klatę i jej nie łapać.
No wiem.
To wtedy na przykład nie dostanie żółtej, tylko dostanie upomnienie od sędziego, że robi grę, nie?
To jak dzisiaj chcesz, to se pograj trochę z przodu.
Nie no, nie.
Nie, nie, dobra.
Nie, to fajnie, bo mówię, bo wreszcie można to wytłumaczyć sensownie, dlaczego tak jest.
Róbcie. No, panowie, ten, Wasyl, krzyknij, czy...
To ile oni grają? 5 minut?
Co?
No przeczekaj, 5 minut dopiero grają, no.
Tak? Andrzej, trzeba zadzwonić do...
PZPN-u. <laughs>
No dobrze, no.
Dzwonić?
No tak.
Trzeba kurwa do Kulesza sprzedawców, kurwa.
Daj mi telefon.
Aj.
Tak. Spokojnie, ja będę do czarnej roboty, no.
Nie no.
Słuchaj, z moich osób jest i Białek, i się cieszę, jest i ten, jak to się nazywa, jest i ten młody Przemek, też się cieszę.
501. No. No ja Przemka też się cieszę. No.
On jest, wiesz, on jest dopiero też nie
501.
On był tak przestraszony, że człowieka.
0700.
Zielsko ci przyjdzie.
No ja też, mówię, że ładnie pachnie.
No.
830.
Mam szampon z tym, z CBD, można tego.
836.
Poczekaj, 830, 836?
Nie, Andrzej, to jest takie, czy się pali.
830? A, dobrze, dobrze, 830, 836.
501, 830, no. To samo powiedz co tutaj, bo
No właśnie.
Kurwa, mojej matce po 15 latach, nie, po 20 paru latach lekarz powiedział, że żeby pani już tej proszków nie łykała na migrenę, że marihuanę,
będziesz miał.
Ziółko.
żeby ten. No kurwa, przecież mamo, mówiłem ci to tyle lat, nie? I matka do niego oczywiście, wiesz, panie doktorze, no ale to teraz mi pan mówi? A on mówi, widzi pani, dopiero teraz mogę pani powiedzieć, nie? Widzisz, kurwa, to jest to. A wcześniej chemia, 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 chemia.
Tą medyczną mi powiedział.
Tak, tak. Czyli tak, waporyzator, czyli nie podpala się jako dżem, tylko waporyzator, bo wiesz, osoba, która nigdy nie pali papierosów, to też zwykłego machasz, tak, mi też cię zadusi, nie?
No.
Ty, ale wiesz co, na przykład mam takiego koleżkę fizjoterapeutę i on w ogóle pracuje z takimi ludźmi po wypadkach, mocno pokiereszowanymi, nie?
I kurwa, normalnie tam to oni non stop, nie? Non stop to medyczną, a nawet i zdarza się tak, że nie medyczna. Bo jak medyczna się skończyła, <laughs> nie?
Nie, no oczywiście, że tak, no wiesz. Jezu, w Stanach, w Kalifornii widziałeś teraz, co się dzieje. Terminator, gubernator, jak zaczęli być ekologiczni i zadłużyli Kalifornię na takie pieniądze, że to jest większe 3 razy niż PKB Polski w ogóle i tak dalej.
Dobra, tylko że mówię ci jeszcze, że nie będę tam Michał, zobaczę, to się dogadamy.
No to nie wiedzieli, jak z tego wybrnąć przecież. Jednym z pierwszych przepisów, który kurwa im pomógł, to była
Ale to jutro musisz Mikołajowi powiedzieć.
No dobra, to tam
wreszcie legalizacja marihuany na zasadzie, wiesz, recept i tak dalej.
No, do południa, żebyś mi dał znać.
Kolejki są takie kurwa do punktu, a ludzie, którzy tam stoją jak przekój, to kurwa wszyscy, wiesz, jak wykładał. I lub, i normalny, i kurwa jakiś młody, i stary, kurwa i ten. Słuchaj, w ciągu 2 lat
Przejemnie.
Na powrocie, nie? No oczywiście.
nie tylko odrobili długi, ale jeszcze kurwa zaczęli zarabiać na tym takie
Ale w drodze.
Tam?
pieniądze, że Kalifornia znowu jest.
I co, dzwoniłeś do niego?
Tak, nie odbiera na razie. Ja
Nie.
Nie chcę słyszeć.
nawet nie wiedziałem, że Kalifornia jest tak bogata, jak tamten.
Nie, bo się nie chcemy pierdolić
O, odzwania. O.
Aha, i tak?
No to Maciek.
Nie no, nie no, tak się kurwa nie da się.
Halo, halo.
Ja mówię, że nie zawsze masz kurwa ty.
Halo, cześć Andrzej, Posłuchaj, bo to...
Nie trudno. Ale ma mocno.
Tak, no.
Mój szef wyjebał Willy nie wypierdolił pracy, to nie przyjdzie zrobiła.
Paweł, za jakieś 2-3 minuty i pewnie zobaczy też.
No zaraz. No brawo, Piotrek.
Paweł, zmienisz się z Piotrkiem.
No dobrze.
Rusz, rusz, Daniel. Kurwa, teraz powinien dać.
Może z tym się zmieni. Coś.
No to dawaj mi go. Do boksu, nie?
Mikołaj, za 2 minuty zmiana, dobra? Za 2 minuty zmiana, dam ci znać. Piotrek! Za 2 minuty zmiana, dobra? I teraz tak. Do tego.
Królowe życia nie ma?
Co jest wygląda?
Królowe życie. Królowe życia są na to.
Idę tak.
Kurwa, na mecz przyszła.
Nie ma co robić?
Nie?
Królowe życie.
Czas.
Wyjdźcie mu!
Spokojnie, tylko chujowo zagrałem.
Na ten...
A tam takie same boisko będzie, czy trochę mniejsze?
Jest! Mniej więcej to
A ja to jest z Playareny ogólnie, tak?
Tak. Jak tam wpiszesz playarena.pl, no nie, to wyświetli się Wrocław, no nie?
No, no, no.
Wejdziesz i tam będzie od razu tam będzie losowanie grup, no nie? To
A, że to jest Road to Wrocław, tak?
No. I tam będą też właśnie na żywo leciały mecze też z naszych grup.
Mhm. Gramy, chciałem wam powiedzieć, z samymi zgodami Widzewa. Kalisz, Toruń, kurwa.
Od ojca Rydzyka mamy dwie drużyny.
<laughs> Tylko nie ma, kto tam jeszcze jest? Toruń, dwie drużyny chyba.
Więc na pewno będziemy za rok podchodzić do tego samego
Lublin.
A i Lublin, Motor Lublin.
tematu. I na pewno, no i na pewno te same osoby, które
W Warszawie rozjechać.
I Varsavia, tak? Varsovia.
Znaczy to podejrzewam, że będzie drużyna
będziemy znowu pracować jakby cały.
Dobra.
dobra.
Warszawiaki tak zwane.
Tak zwane Warszawiaki.
Co tu dużo gadać, kurwa.
Kurwa, białe kołnierzyki. <laughs> Warszawiaki. Zobaczymy.
Jakieś odrzutki Legii. <laughs>
To ja grałem na tak...
Słuchaj, może się to wszystko trafi, wiesz?
A ty byłeś, Paweł, kiedyś.
No.
Byłeś ty kiedyś, Paweł, z nami na tym, na Zwarze, nie?
Na zwarze. Tak.
Kiedyś, kurwa, graliśmy taki ten.
Rożny.
Właśnie z tą drużyną taką jedną, co oni tacy mocni byli. No to człowieku przy nim my graliśmy, powiedzmy, wszystkie mecze wygraliśmy oni i zawsze mecz był, kurwa, z nimi o mistrzostwo, nie? Zawsze.
No ja właśnie na takim chyba meczu.
Na takim meczu byłeś chyba, no też mi się wydaje.
No.
I słuchaj, kurwa, jeden mecz był taki, że normalnie ty chłopy jakieś AZS, kurwa, tam z futsala, ty.
Właśnie. Dobrze, super, super.
Właśnie, sorry. Z futsala co grają, kurwa, człowieku, <laughs> jakiś
Piotrek, w nagrodę chodź.
Ten, we wrześniu, no,
zrobili.
Dobrze, dobrze było.
będziemy dawać znać, okej? Trzymaj się, na razie, cześć.
Eto, Mikołaj, chodź.
Jak mnie kurwa nauczyć krycia, to w tym wieku to wiesz.
Dobra, byłem jak najbardziej dyplomatyczny, ale brama!
Dobrze, dobrze, na koniec. W nagrodę, że zszedłeś.
Słyszysz, byłem najbardziej dyplomatyczny, jak mogę być dyplomatyczny.
No.
Tłumaczyłem mu, że szkoda, że nie powiedzieliśmy mu tego w cztery oczy, no bo oczywiście inaczej by to wyglądało, natomiast on mówił, że właśnie przyznał, bo dopiero co z wakacji przyszedł.
Tak, tak, tak.
Absolutnie się nie obraził, nic nie cieszy. Wytłumaczyłem mu, dlaczego Grzesiek, a nie on.
No. Nie, no tak, no słuchaj, no to jest zasadne, my potrzebujemy do tyłu.
I tak dalej, i tak dalej. No słuchaj, no. To kurwa mogę powiedzieć, ty nie jedziesz.
No nie.
<laughs> Nie, żartuję.
Piotrek, w takim razie ja